Tak jest, widzę, patrzcie.
Yy, siema, siemaneczko, z tej strony Kam...
<laughs> Tak wygląda u nas, widzowie, scenka przed rozpoczęciem odcinka, to nie? Kamerzysta zawsze mi mówi start, albo już takiego ja mu nie powiedziałem i tak to wyglądało.
No dobra, no dobra.
Dobra, no.
Dzisiaj sobie nagrywamy lekko vloga, tak w ogóle.
E, tak jest.
Jesteśmy na Team Skowyr, więc zostawcie subskrypcję na tym paluszku.
Tak.
Gdzieś to będą Instagramy, ale no co.
Tak w tle.
Lecimy, nie przedłużamy.
A my co? Bolek po pierwsze coś tak stoi.
Ej, Bolek!
Żyjesz?
Aha. No dobra, no to...
Dobra.
No to co?
Może za nami pójdzie, nie wiem, cicho jest. E, obraził się chyba na nas. Patrzcie, ładna dróżka, ładna polanka. Jeżeli chcecie więcej stąd odcinków, zostawcie dwie łapki w górę.
Jakiś lasek.
Albo w ogóle, jeżeli chcecie na dworzu odcinki, yy, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli chcecie odcinki w domu albo coś takiego, to zostawcie komentarze.
Będzie wiedział.
I czego będzie więcej komentarzy, jak będzie więcej, to w domu, a jak będzie łapek, to na podwórku, no. Jakoś tam.
Chyba Bolek nas ignoruje.
No właśnie, przez chwilę tam przebieg, jak widzieliście. Dobra, no ogólnie idzie właśnie gdzieś przejść, poopowiadać, jakieś tam, co będziemy robić teraz ogólnie w wakacje będzie daily na tym kanale.
A no właśnie, no trzeba przedstawić nasze Instagramy.
E,
Eee, Jezu, kanały.
no tak.
No, no to tak, wbijajcie na X, cover X, Maja X, dobrze?
X, X ma X.
Dobra. I też D J Bartuś, nowa nutka.
Tak jest.
No.
Kamerzysta miał niby wstawiać co środę, czy tam co wtorek, a wstawia, a wstawia codziennie odcinki, widzowie.
Dobra, to będzie co wtorek. Nie, w poniedziałek wychodzę. Dobra. To jest...
Widzowie, dzisiaj kamerzysta wam powie, w jakie dni będzie wstawiał odcinki.
Jest tak, nutka będzie co środę, ale no, że dzisiaj stawiłem, to w następną środę będzie już taka, no...
Kompletnie. Yy, czyli w tę środę teraz, co nagrywamy, to wtorek u mnie wlatuje w środę, więc nutki u niego nie będzie, przynajmniej mam nadzieję, jak wstawił we wtorek, no to by chyba oszalał, on wstawia teraz praktycznie codziennie, ja się budzę rano, a tu piętnaście minut temu D J Bartosz wstawił nutkę, jedno wyświetlenie, cztery łapki w górę na przykład, no nie wiem.
Regularnie. No właśnie. Nie.
O, ej, ej!
No to jak... Pa, parę, parę minut.
Cicho! Gdzie jest Bolek? Tam jest chyba gdzieś, patrzcie. Ej no, ale <laughs> co się stało?
Co on tam robi?
Dobra, daily u mnie przez miesiąc będzie na yy, w wakacje. Miesięczne daily, ten drugi miesiąc albo ten pierwszy jeszcze zobaczymy, a jak pójdzie dobrze ten pierwszy miesiąc, nie, pewnie w pierwszym miesiącu będzie daily, jak pójdzie pierwszy, jak wyjdzie mi daily w pierwszym miesiącu, to widzowie, kamerzysta robi daily.
Co?
Tak, robi daily. Co nie?
No dobra.
Zrobisz dla widzów wakacje miesięczne daily, ten drugi miesiąc. Ja ten pierwszy zrobimy na kanale, bo wiesz, on coś tam <laughs> do lasu i krzyczy.
No daily wakacje. Co on robi?
I ten pierwszy miesiąc zrobię ja i jak nam on wyjdzie, to robisz to daily. Zgadza się? Dobra, widzicie, kamerzysta dostała się do mnie wyzwanie.
Wakacje to już mamy nawet. No dobra, to lecimy.
A tam jest, patrzcie, tam jest, tam jest, tam jest.
A co on tam robi?
Czekajcie. Nie, jego nie widać tu w kamerze w ogóle. Ale te krzaczki.
Ja go w ogóle nie... O nie, tam jest.
Co on tam robi?
Tam jest, tam gdzieś.
W lasku?
Gdzie? Tam gdzieś.
Nie widać.
Nie widać nawet mojego palca, dobra, walić to. A, czekajcie, odbliżamy.
Dobra. To co?
Dobra. Jeżeli ktoś go zobaczy, widzowie, teraz, gdzieś jest na pewno w tej kamerze. Jeżeli ktoś go zobaczył, niech napisze w komentarzu. My go widzimy na przykład w kamerze. Ja teraz specjalnie. Dobra, widzimy się zaraz, widzowie.
Ej, nagrywasz jeszcze?
Nie, już nie nagrywam. Tak sobie trzymam kamerę.
Ej, chłopie, go już z piętnaście minut jakiegoś nie ma, no.
No właśnie, nie ma go z tyle, ale to jest chyba...
Chłopie.
Nie wiem, nagrywamy czy wyłączamy, idziemy go szukać.
No dobra, wyłączyj tą kamerę, no.
Może, może content z tego zrobimy.
Tak?
Szukamy Bolka w lesie, bo zaginął. A nie no, ten las...
To fajnie. No to nie jest śmieszne.
Nie no, dobra, tak naprawdę nagrywam, patrzcie, ten las jest mały, tylko to jest takie coś, że my widzimy tam drugi koniec, więc... Co, nagrywamy, szukamy go i będzie odcinek.
Ej, ale my...
Ale on taki cichy był. Więc no. A tu jest jeszcze jakaś jakby dróżka taka, takie trochę drzewa są. Ciągniki słychać. A, tu jest taka jakby dróżka, ale gałęzie słychać. Albo on nas prankuje i straszy, że się zagubił, albo my go szukamy.
Ej, dobra miejscówka, chłopie.
Ej, ej, on tam chyba jest na prosto. A my stali, bo myślałem, że on wyjdzie do nas, to nie? No to dobra, dobra, widzimy się zaraz po prostu, jak będziemy obok niego albo go serio zauważymy, bo to może nie jest on jednak. Dobra, już jesteśmy. Patrzcie, ten las taki serutki, malutki, już widać końcem, dopiero co wyszliśmy. I idziemy sobie. Ja, jeszcze tam jest taki jakby przedziałek. Patrzcie, ładne lasy mamy na wsi.
Naprawdę ładne.
<laughs> Otwieramy. Ej, słychać go. Gdzie on jest? A tam jakiś pies. Ej, to on tam chyba jest. Czekajcie, bo ja się boję, ja sobie na kamerce przybliżę. Czekajcie.
Ale ładne zdjęcie by było.
To on. Ej, bez kitu, patrzcie, tu takie ładne na tle. Oj, widzowie, jeszcze deszczyk fajnie pada. Ej, to on, to jest on, dobra, to jest on, widzowie. Co ty robisz tu? Gdzie? Z piętnaście minut tam staliśmy, czekaliśmy, co się stało? Co ty się obraziłeś? <laughs> On przed nami ucieka! Chłop przed nami ucieka! O nie! <laughs> Po co ucieka? On się coś z nami bawi, widzowie, najwidoczniej. Ej, co się stało? Chłop ucieka przed nami.
Czekaj. No powiedz.
<laughs>
No dobra, nie będę zaniechać.
A co? Ej, patrzcie tu. Co to jest? Jeżeli chcecie, żebyśmy ten las zwiedzili co do... albo jakiś challenge w tym lesie zrobili, to zostawiajcie pięć łapek w górę, to jest minimum, widzowie, minimalnie. Challenge.
W wakacje kto sobie zbuduje lepszy szałas, coś takiego, patrzcie, jakie to by było miejsce. O, fajnie. Albo jakiś challenge w lesie. Nie wiem, jakieś budowanie czegoś, albo coś takiego, widzowie, to by było mega fajne. Bolek, ej!
Albo wejdziemy do opuszczonego domu.
To nie, to nie jest, widzę, o, to, o, my mamy taki dom opuszczony, widzowie.
Fara idź tam jest.
Tak jest. Ej, tam jest, patrzcie. Już myślałem, że go zgubiliśmy. Co się stało? Chodźmy. Nagrywaj, kamerzysta. Dobra. To nie jest wyburzone, to będzie widzowie. To akurat nie jest zostawione jak niektóre.
<laughs> Piesek? Co tu się dzieje, no?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Co my brudny jestem się.
Pokaż. Odszkodowanie się Bolek należy.
Odszkodowanie dwadzieścia złotych. Dobra, widzimy się zaraz. Nie chcę mieć do nas.